Witam was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Znajdujemy się na mapie Klasztor i przed nami bitewka SFAC-iem 105, czyli takim strasznym dziwolągiem, który niedawno był do dostania na czarnym rynku. Ja w tej maszynie widzę dosyć duży potencjał, nawet dla takich pomidorów jak ja. Jak widzicie, T25 od razu tam musiałem trzasnąć. Skupiamy, skupiamy. Jest piękny strzał. 712 w Skodę. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale otwarcie bitewki eleganckie. Dodatkowo kamuflaż mam tutaj w stylu żaby, także krzaczory mi nie straszne, chociaż nic przez nie nie widzę. Ale co tam? Ten T37 mi tu przeszkadza, bo on mnie tutaj spotuje. Bardzo bym się cieszył, jak on by zniknął. Ale ja tu widzę jeszcze jedną szansę. Jest kolejny! 795 i dosłownie minęło... Ile minęło? No półtorej minuty, 1500 obrażeń siedzi. Także ja już jestem zadowolony, te potężne strzały naprawdę robią robotę. Możesz dać w komentarzach, jeżeli grasz SFAC-iem, jakich modułów używasz. Ja mam tutaj teraz dwa zestawy, bo stwierdziłem, a co mi tam na bogato, skoro już pojazd był ogarnięty, to trzeba go ładnie wyposażyć. Teraz gram na fioletowych okularach, eksperymentalnym turbo. I co ja tam jeszcze miałem? Jeszcze coś tam miałem, już mi nawet wypadło z tego, z głowy. A ja tu poluję na T34-85. A drugi zestaw to lorneta, kółeczko różowe i to, o czym ciągle zapominam. Dobrze. Jest T34. No jak to mogło nie wejść? Jak to mogło nie wejść, no. No ale trudno, mówi się trudno. Jadę tutaj na środek, zobaczymy, co będzie na środku.
No i oczywiście tłumik, o to mi chodziło, no. Tłumik, tak, tak. W jednym i drugim zestawie jest tłumik. Mam nadzieję ogarnąć wreszcie fioletowy tłumik, bo mam różowy i zwykły. A ja sobie myślę, co mi tam, podjadę środkiem, jest E25, jest U2, U2. Pięknie, prawie 500 weszło. Niestety się odgryzł, ale cóż. Dodam, że bitwa jest na szóstki, tak, i siódemki, i ósemki, więc dużo łatwiej. Ale mimo to, no, walnięcie z tych dwóch dział jest naprawdę przyjemne. Jak wejdzie. Ten mój ELC jakoś tak niemrawo, niemrawo, no. Oj, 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 żaróweczka, 25 siedzi w krzakach. Myślę, że to jest jakiś bardzo mocny pojazd, bo często się pojawia i ludzie na tym czołgu mają bardzo dużo bitew zrobionych na ogół. Bitwa wyrównana, 8-8. Su-100 po prawej, może by tak, coś tam, nie ugryźć jeszcze. Ale ja już zaczynam tu grać trochę zbyt agresywnie. No już za dobry nastrój i na ogół wtedy mi się bitwa kończy. Oj, oj, coś jest. O lala, kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? 803 w buraka. No to Boratowi czapka spadła z głowy. Szkoda, szkoda, że nie więcej. Ponieważ jemu naprawdę mało życia zostało. A miał dwa moe wbite, czyli dużo lepszy gracz niż ja i na pewno może na losach bitwy tutaj zaważyć. Ktoś kapuje nam bazę. 9-8 wygrywamy. Nie, no jadę. Jadę, tym bardziej, że nasza baza jest przecież odkryta. Jak ja stąd wyjadę, będę miał eleganckie bicie. Będzie bicie, będzie bicie. No pięknie. 764. Może trzeba było bardziej to T92 obić, ale on mi znienacka wyjechał. Może jeszcze się uda schować. Dobra. Widzę, że mi się cofa ktoś tutaj. Tu jest T52.
Za mną też się ktoś cofa. Dobić trzeba tego okupanta naszej bazy. No gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Nie widzi mnie, widzicie? Dolna płyta. Bingo! 4058 obrażeń, ale widzę, jadą po mnie we trzech. No to będzie koniec. Jeszcze raz zdążę strzelić, zdążę, nie zdążyłem. Zemsta Borata, proszę Państwa, także tak oto kończy się bitewka. Ja jestem jak najbardziej z niej zadowolony, chociaż szkoda, że nie wygraliśmy jako drużyna, ale uważam, że zrobiłem swoje. Nie wiem, czy dałoby radę zrobić więcej. No, dobry gracz by zrobił więcej, ale mimo wszystko. Porażka, ale nawet się cieszę. Bardzo dużo zrobiłem obrażeń, różnych rzeczy, misje wypełnione na dziś, jest git. No, a jak materiał się podobał, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. I widzimy się w kolejnych materiałach z gry World of Tanks, jak również zacząłem ogrywać sobie Path of Exile. Także miłego, cześć.